Sportowe łódzkie.
Dziś, drodzy słuchacze, w części sportowej programu Tydzień w Łodzi porozmawiamy sobie o sporcie w szkołach, bo ten też jest na dość wysokim poziomie. Coraz lepszy sprzęt, coraz lepsza baza sportowa. Opowiedzą nam o tym nauczyciele i uczennice z Zespołu Szkół nr 3. Witam serdecznie.
Dzień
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 dobry.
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 No właśnie, jak to wygląda? Czy ta baza sportowa jest okej?
Nasza to jest nawet bardzo okej. Jesteśmy szczęściarzami, posiadamy 3 budynki szkolne. W każdym budynku, oprócz oczywiście sal lekcyjnych i sal do kształcenia zawodowego, bo jesteśmy szkołą zawodową, mamy salę gimnastyczną. W jednym budynku to jest sala gimnastyczna, na której uczniowie mogą ćwiczyć te wszystkie sporty, gry zespołowe. A w drugim budynku jest sala do zajęć fitnessowych, tam jest stół do ping-ponga, tam są piłkarzyki, tam są różnego rodzaju wyposażenia, które są wykorzystywane do takich ćwiczeń gimnastyki też artystycznej dla dziewczyn. A dodatkowo w trzecim budynku mamy siłownię. To też jest miejsce, w którym odbywają się zajęcia WF-u i tutaj można ćwiczyć swoją tężyznę fizyczną. Wiadomo, że chłopaki, no to w pierwszej kolejności, co nie oznacza, że dziewczęta z tego nie korzystają. Dodatkowo mamy jeszcze siłownię plenerową, taką, z której korzystamy też przy ładnej pogodzie. No i od niedawna nasza szkoła jest szczęśliwym posiadaczem boiska wielkoformatowego odkrytego obok bieżnia do skoków w dal. I to boisko również jest przystosowane do różnego rodzaju aktywności sportowych i tutaj nasi nauczyciele wychowania fizycznego stają na głowie, żeby nie powiedzieć na rzęsach, żeby te lekcje były jak najbardziej atrakcyjne, różnorodne, więc myślę, że się nie pomylę, jeśli powiem, że nasza szkoła sportem stoi.
Wiktoria, powiedz, jak ty tą bazę sportową oceniasz już jako uczennica?
No, uważam, że jest bardzo dobrze wyposażone wszystko, mamy duże możliwości, różne nowoczesne rzeczy. Od tego roku tablice do darta elektronicznego.
No więc jak słyszeliście, baza sportowa, przynajmniej na przykładzie Zespołu Szkół Nr 3 z Pabianic, dla naszych uczniów jest coraz lepsza i daje im coraz większe możliwości.
Ciekawe łódzkie.